To tak, tutaj chodzi o co? Jest mój atak. Jest kontra przeciwnika, którą albo przyjmuję na podwójną gardę, albo przyjmuję na unik. Jest rotacja, czy tam przyjęcie, jest znowuż kontra, jest odpowiedź. Płynna walka, płynne, płynna wymiana między mną a przeciwnikiem w walce, tak jak toczy się walka. Nie jak się biegamy przez piętnaście minut czy przez dwadzieścia i szukamy się w ringu czy w klatce. To tak jak przychodzi zawodnik z jajami, ja z jajami, czy z jajnikami, ale dużymi i, i, się, i się bijemy, tak? A nie ganiamy się i szukamy się, bo to nie ma sensu, tak? Ja nie preferuję w ogóle takiego stylu i uważam, że tacy zawodnicy w ogóle nie powinni wchodzić do ringu czy do klatki, bo jest strata czasu i tylko nerwów, tak? Jak wchodzę się bić, to się wchodzę bić. I teraz tak. Tak jak zaczynaliśmy cały czas nóżk rękoma, tak teraz zaczynamy nóżkami. Zaczynamy dwoma midlami z tylnej nogi. Dwa midle z tylnej nogi. Raz, dwa. Ręce wysoko. Raz, dwa. Tak? Ponowienie pierwsze będzie takie, że ten, który przyjmuje, kopie low kick na zewnątrz. Partner bierze to na blok, ale to już będzie drugie ponowienie, czyli będzie tak, że dwa, blok i tu dwa. Ale to będzie w następnym ponowieniu. Po prostu wcześniej powiedziałem, żeby szybciej szło, tak? Przygotować się, zaczynamy. Dwa midle, celne midle pod łokieć. Dwa midle z tylnej nóżki. Przygotować się, ręce wysoko. Raz!
Tylna noga.
Dwa! Trzy! Cztery! Pięć! Partner odpowiada na zewnątrz, ja robię blok i z przedniej nóżki dwa midle. Raz! Dwa! Nie kopać partnerowi low kicku, jak on jeszcze nie utrzymał pozycji, tak? Bo on tutaj jest z nogą, a wy już odpowiadacie. On ustanie po midlach, to pierwszy. Trzy!
Nie rozluźniaj rąk przeciwnik.
Cztery!